Siemanko, jestem Krzysiek dziewięćdziesiąt pięć i dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Dobra, mm, zagram sobie oczywiście o tu do odblokowania na starcie solo. Wezmę sobie Broka. Y, ostatnio go dropnąłem z alei pucharków. O, no bo niedawno go miałem. Y, dobra. Mm. Oczy... To jest pierwszy odcinek z Brawl Stars. Jaka dziwna mapa, o co chodzi? Jaka dziwna mapa. O kurde. O, tu jakiś Rico. Tu nie ma skrzynek, czy są? Nie umiem trafiać Brokiem. Ale, ale Piper trafia mnie. Spadaj! Ginę. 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 O kurde. Dobra, jeszcze raz. Yy, ponownie. O co chodzi? Dobra, ja tu poszukam może skrzynek. Dobra. Jessie porobiona. Ja, ja się boję wchodzić do tych krzaków, bo pewnie tam jest pełno graczy. Nie, ja tam nie wchodzę. O, jakiś Colt. Kurde. Dobra. Okej. Chyba tu nie ma skrzynek, z tego co widzę. Zaraz, już trzech zadymiarzy dopiero? O co chodzi? Znaczy... Już? Już tak mało? Dziwne. O, nie przejdę naokoło. O nie, ja zginę. Nie. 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 Jakie zło. Po co ja to robiłem? Po co ja to zrobiłem? Nie! Ja wygram! O, cześć, El Primo. Wiedziałem, że to wygram! Wiedziałem! El Primo, uratowałeś mnie. Tylko gdzie on jest? Yy...
Yy, ciągle. Jezu! Jak mnie przestraszył. Jak mnie przestraszył. I wygrana. Dobra, weźmy inną postać. Yy, może Leonem sobie zagram. Leon akurat dobry na tą mapę. A w ogóle nie, nie zobaczyłem, że to Pikachu. Ja, ja się nie skapnąłem, że to Pikachu. Hm. Ale ktoś fajnie bardzo zrobił takiego Pikachu. Chyba, chyba Leon jest tu dobry na tą mapę. Kurde. Nie! Niech to! Dobra. Jeszcze raz. Ale mam tu misję na Leonie. Jaki ten Pikachu słodki. Biorę i porobiona papa. Do widzenia. Do widzenia. W sumie Leonem tu, tu się tak źle nie gra. To jest jakaś szelka. O! Pyk. Porobiony. O, mamy Lu. Dobra. Teraz Lu. Porobiony.
A w ogóle mam bardzo mały procent. Nie zobaczyłem tego wcześniej. O. W ogóle za to ja nie dostaję pucharków. Ty! Ty, faktycznie to starcie solo się nazywa Pikachu. A to z edytora map. Ciekawe, czy ja ma-, mam odblokowany. Tak, mam edytor map. Ale to w innym odcinku zrobimy. Wielka gra, sezon otwarty. Wydarzenie za cztery dni, fajnie. Na solo wezmę sobie Colta. Dobra. <clears throat> Lecimy ze skrzyneczkami. Dobra, to jest ból z jednym cubem. Porobię go. Już porobiony. Do widzenia, wygrałem. O, zrobiłem misję. O. O, niedługo będę miał megaboxa. To, na, to jeszcze na dziś, w dzisiejszym odcinku chyba otworzę. W tym odcinku jeszcze otworzę. Dobra. A, i zapomniałem powiedzieć. Wbijajcie do klubu Bajo Jajo w Brawl Stars. Fajny klub. W ogóle jakie ja mam tu skiny? O, Rekin Leon. Ale przecena fajna. Rekina Leona. Ten jest też fajny taki skin do Broka. Co? Dalej są te oferty specjalne? Hmm. Dobra, lecimy.
O, Frank. Ma wolny atak, więc łatwo się go porobi. U, człowieku, o! Prawie bym zginął. Mm, dobra. Kurde, to jest Belle. Nie. O nie, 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 o nie. Dobra, zginąłem. Zobaczę, jakie misje są. Aha. Muszę zrobić tą jedyną. Tą jedyną misję z Leonem.
We can do this!
Zobaczę, czy kogoś tu nie ma. Dobra, tam jest Colt. Dobra. Trzeba... Trzeba tutaj znaleźć innych graczy. O, jest El Primo. O, i Colt. Prawie zginąłem. Nie, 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 ja się nie wtrącam. Dobra, El Primo. I po El Primo. Czemu? Czemu tak mało do wykonania misji? Tak mało. Dobra, może jednak nie otworzymy dzisiaj tego megaboxa w tym, w tym odcinku. Dobra. Yy, ja mogę się zżegnać. Wy, zosta- wy zostawcie łapkę w górę i pa.